Trzecia kolejka drugiej ligi, Rafał Szlaga, witam serdecznie ze stadionu przy ulicy Bukowej. Zapraszam na starcie G K S-u Katowice z Bytovią Bytów. A oto składy, w jakich wystąpią dzisiaj obydwa zespoły. Na początek skład gości Bytovia Bytów. Z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym w bramce zagra Bartosz Ryngwelski, numer trzy to Kacper Kawula, piątka to Krzysztof Bąk, z numerem siódmym na koszulce wystąpi Łukasz Wasiak, numer dziesięć Przemysław Lech, numer czternaście Adrian Kwiatkowski, dwadzieścia Daniel Feruga, dwadzieścia sześć Luis Deleu i skład G K S-u Katowice, numer jeden w bramce to Bartosz Mrozek, numer cztery Arkadiusz Jędrych, siedem Arkadiusz Woźniak, ósemka Maciej Stefanowicz, jedenastka Adrian Błąd, numer trzynaście Kacper Michalski, szesnastka Grzegorz Rogala, siedemnastka Michał Gałecki, dwadzieścia cztery Szymon Kiebrzak, numer trzydzieści Łukasz Wroński. Radzili sobie różnie, z sześciu potyczek dwie rozstrzygnęli na swoją korzyść, pokonując trzy do zera Bałtyka Koszalin oraz pięć do jednego Gwardię. Wyszedł nieco z własnej bramki. Feruga dośrodkowuje, okazja i gol! jeden do zera dla Bytovii! Świetne dośrodkowanie w pole karne. Do Michalskiego. Michalski ma trochę miejsca, może dośrodkować. Michalski poradził sobie z defensorem, wchodzi w pole karne. Michalski! Brakuje wykończenia w tych atakach G K S-u. Teraz strzał z dystansu. Ma trochę miejsca, może podciągnąć kilka metrów. Zdecydował się uderzyć! Wracamy na Bukową, przed nami druga część spotkania pomiędzy G K S-em Katowice a Bytovią Bytów. Jak na razie po czterdziestu pięciu minutach gry o jedną bramkę lepsi goście. Przedłużył to podanie, jeszcze dośrodkowanie. Teraz Czubak! Niewiele brakowało i trafiłby po raz drugi do siatki. Czeka na podanie Stefanowicz, że tak się nie doczekał. Teraz okazja dla G K S i gol! jeden do jednego! Dośrodkowanie, okazja i nad poprzeczką. Rzut wolny dla Bytovii. Piłka zagrana w pole karne. Sporo zwiększenie, okazja i gol! Ależ uderzenie! dwa do jednego dla Czarnych Wilków. Dośrodkowanie w szesnastkę. Jędrych strzela! Włączył się teraz do akcji ofensywnej. Kiebzak. Kiebzak strzela na bramkę i teraz niewiele brakowało. Stefanowicz. Kiebzak. Kiebzak dośrodkowuje w pole karne. Jeszcze okazja! Czy była tam ręka? Kolejna akcja G K S-u. Granie piłki przed pole karne. Okazja teraz! Kiebzak, jeszcze zamieszanie!
Sędzia Piotr Idzik gwizdże po raz ostatni w tym spotkaniu. Martwa cisza zapanowała przy Bukowej.